Zdrowie na fali w Radiu Jard. Audycja powstaje we współpracy z Wojewódzką Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną w Białymstoku.
Urszula Czyżewska z Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Białymstoku. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Przed nami jesień. Zmienna pogoda, przeziębienia, wirusy i coraz krótsze dni. Z kondycją fizyczną też może nie być najlepiej, tym bardziej, że no, ten pesymizm pogodowy się wyczuwa i to na nas wpływa. Z jakiej aktywności powinniśmy korzystać? Jaką warto podjąć?
Myślę, że każda aktywność jest dobra, natomiast no, w tym okresie takim jesienno-zimowym wiadomo, że już nie wykąpiemy się w kąpieliskach, bo już woda jest za zimna, więc myślę, że należałoby przejść do obiektów zamkniętych, czyli polecam pływalnie w tym okresie. W naszym województwie funkcjonuje dość sporo pływalni. Mamy teraz trzydzieści sześć takich obiektów, więc no, myślę, że będzie gdzie się przejść i skorzystać. Albo są to odrębne budynki, bądź mieszczą się na przykład w hotelach, bądź w domach pomocy społecznej, nie zawsze stanowią odrębne. Natomiast y, można z nich skorzystać.
Skoro mówimy o pływaniu, skoro mówimy o pływalniach, obiektach zamkniętych, to powinniśmy zwrócić uwagę na to, czy woda w takim miejscu jest bezpieczna.
Tak, oczywiście to jest jakby podstawowe zagadnienie i zawsze warto się upewnić. Pływalnie są nadzorowane przez inspekcję sanitarną. My dbamy i sprawdzamy, czy zarządca pływalni wywiązuje się ze swoich obowiązków i bada regularnie wodę. Natomiast korzystając z pływalni warto zawsze samemu jeszcze też sprawdzić, ponieważ zarządca pływalni zawsze powinien informować o jakości wody na tablicy ogłoszeń.
Jest taka tablica na jednej z pływalni, na którą ja chodzę.
No właśnie, czyli wchodząc na taką tablicę, ona musi być w miejscu widocznym, więc wchodząc zawsze możemy sobie zwrócić uwagę i poczytać, zapoznać się z bieżącą oceną jakości wody, bo to jest obowiązek i zawsze taka bieżąca ocena musi być. Ponadto na takich tablicach ogłoszeń zawsze musi być wywieszona jeszcze ocena roczna pływalni z poprzedniego roku. Więc warto też sobie czasami, jak mamy czas, zajrzeć, poczytać, bo ta ocena wydawana jest każdorazowo przez inspekcję sanitarną do końca marca za poprzedni rok kalendarzowy i tam właściwie opisujemy, czy były spełnione wszystkie wymagania, czy zarządca dobrze dba o obiekt, o jakość wody. I zawsze jak jakby poczytamy, zobaczymy, jak to wygląda, to też możemy sobie zobaczyć, czy ten zarządca rzetelnie podchodzi do swoich działań i dbania o obiekt i czy warto z tego obiektu korzystać.
Ale teraz mówi pani o cenie rocznej, a jak często te badania wody powinny się odbywać?
Mhm.
Jaka jest ich regularność?
To w zależności od parametrów Jest rozporządzenie, które reguluje, tak, jakie parametry z jaką częstotliwością powinny być badane. Zarządca musi badać wodę taką doprowadzaną do niecek. To jest średnio około raz w miesiącu badana ta woda. I bezpośrednio wodę w nieckach basenowych, no to te parametry średnio raz na dwa tygodnie, dwa razy w miesiącu są oznaczane. Są takie, które są oznaczane raz w kwartale, no ale jakby mówimy o takich głównych parametrach średnich, no to, to one są w nieckach dwa razy w miesiącu, czyli co dwa tygodnie oznaczane. Chyba że zaistnieje jakaś potrzeba, jakieś podejrzenie zanieczyszczenia wody. W tym momencie muszą być podejmowane oczywiście działania naprawcze, no i jeśli to było jakieś zanieczyszczenie, na przykład kałowe czy jakieś inne, no to po podjęciu takich działań też musi być zbadana woda i dopiero dopuszczona ta woda do kąpieli.
Wspomniała Pani o jednym rodzaju zanieczyszczenia, ale podejrzewam, że badacie ich więcej.
Tak, tych parametrów jest więcej. To są parametry i mikrobiologiczne, i fizykochemiczne, a są też takie fizykochemiczne, które zarządca musi na bieżąco monitorować. I na przykład oznaczane są automatycznie, powinny być co cztery godziny te odczyty, ale zdarza się, że zarządca jakby automatycznie cały czas pokazuje między innymi P H wody, temperatura. Nie będę wymieniała wszystkich, ale tych parametrów troszkę jest tych oznaczanych na bieżąco. Próbki wody pobierane z niecek basenowych tak średnio właśnie dwa razy w miesiącu muszą być oznaczane w laboratoriach, które mają akredytację. Po otrzymaniu tych sprawozdań one są przesyłane do powiatowej stacji nadzorującej daną pływalnię, która ocenia tą jakość wody.
Załóżmy, że w badaniach wyszło, że coś jest nie tak, bo na plażach, na otwartych kąpieliskach to się zdarzało już chociażby w tym roku. Jakie jest postępowanie w takiej sytuacji?
Nie ma takiego jednolitego postępowania, ponieważ sytuacje są różne i zdarza się tak, że po prostu najczęściej tak jest, że zarządcy są odpowiedzialni jednak za tą jakość wody i już w momencie przesyłania sygnału, że, że ta woda jest zła, oni już nas powiadamiają, że podjęte zostały działania, jakiego rodzaju działania, że, że ponownie pobrana była próbka wody. Więc wtedy jakby my nie musimy robić jakichś takich gwałtownych ruchów. Natomiast jeśli się okaże, że jest jakaś zła jakość wody, która no nie spełnia tych wymagań, w której nie powinno się kąpać, inspekcja sanitarna wydaje decyzję o zakazie kąpieli.
Ten zakaz może być czasowy, czy może być na przykład bezterminowy?
Zawsze określamy jakiś czas, tak? Oczywiście decyzje są wydawane z terminem wykonania, ale z reguły zarządcom też zależy, żeby jak najszybciej doprowadzić tą jakość wody do dobrych y, wymagań i żeby, żeby jakby pływalnia mogła funkcjonować, więc y, to się odbywa dość szybko. Zarządca y, podejmuje te działania, szybciutko pobierane są próbki wody i po okazaniu właściwych wyników badania wody Taka pływalnia jest otwierana i z powrotem można z niej korzystać.
Czy zdarzyła się taka sytuacja w naszym regionie, że zamknęliście pływalnię?
W ubiegłym roku były takie przypadki, to jest dość rzadko, ale w ubiegłym roku było zanieczyszczenie niecek na przykład w, na pływalni w Suwałkach. W poprzednich latach też zdarzyło się, że na pływalni w Wysokim Mazowieckim, więc sporadycznie, naprawdę sporadyczne są to przypadki, ale zdarzają się. Zdarza się też, że zarządca nas informuje, że on sam zamknął i na przykład na pewien okres wstrzymuje działanie pływalni i po okazaniu dobrego wyniku badania wody dopiero uruchamia z powrotem, więc wtedy jakby no to już sam zarządca podejmuje te działania.
Informacja o tym, że woda jest zanieczyszczona, musi się też pewnie gdzieś pojawić.
Jeśli pływalnia ma swoją stronę internetową, to w ogóle y, oprócz tego, że wyniki są wywieszane na tej tablicy ogłoszeń po wejściu od razu, to również powinna być na stronie internetowej pływalni, o ile taka strona funkcjonuje.
Mhm.
Nie ma jakby obowiązku, żeby była strona internetowa, natomiast jeśli jest strona internetowa, to jest obowiązek, żeby na tej stronie były też umieszczane informacje o jakości wody i między innymi też o tym, że, że jest ta woda zła, czy na przykład pływalnia nie funkcjonuje, więc, więc to na pewno też znajduje się na stronie internetowej pływalni.
Skupiliśmy się przede wszystkim na jakości wody, ale podejrzewam, że Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Białymstoku nie tylko w obszarze pływalni zajmuje się samą wodą.
Tak, oczywiście bardzo ważny jest też stan sanitarny całego obiektu, bo wiadomo, że nie tylko woda stanowi ewentualnie zagrożenie. Tak średnio raz do roku przeprowadzona jest ta kontrola pływalni. Dana powiatowa stacja decyduje o tym, czy, czy jest konieczność przeprowadzenia i jak często powinna kontrolować takie obiekty. Dokonujemy przeważnie takiej kontroli obiektu przed dokonaniem tej rocznej takiej oceny, przed podsumowaniem całości roku, więc z reguły wtedy odbywają się takie kontrole stanu sanitarnego obiektu, a więc szatni, wejść do obiektu, tam gdzie no, można zostawić te wierzchnie ubranie, łazienek, toalet, pryszniców.
A jeśli użytkownik pływalni ma jakieś podejrzenia co do jakości wody na przykład albo no, do czystości ogólnie w budynku, czy sam może zgłosić wniosek jakiś do sanepidu?
Tak, oczywiście. Na pewno warto najpierw zapytać zarządcy, z jakiego powodu i co się wydarzyło, bo może się okazać, że to jest jakieś nieporozumienie albo, albo zarządca sam od razu na przykład usunie coś, bo nie zauważył, ale jeśli faktycznie jest to coś, co należałoby jakby zgłosić wyżej, czyli do urzędu, który by ewentualnie mógł dokonać kontroli bądź, bądź w jakiś inny sposób porozumieć się z zarządcą, żeby, żeby zostały usunięte te jakieś zaniedbania, to jak najbardziej najlepiej byłoby zgłosić do właściwej powiatowej stacji sanitarno-epidemiologicznej na danym terenie. Czyli na przykład jeśli to jest pływalnia na terenie miasta Białegostoku, to do powiatowej stacji w Białymstoku. Jeśli jest to pływalnia w Zambrowie, to jest również powiatowa stacja sanitarno-epidemiologiczna w Zambrowie.
Bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Moim gościem była Urszula Czyżewska z Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Białymstoku.
Dziękuję serdecznie.
Zdrowie na fali w Radiu Jard. Audycja powstaje we współpracy z Wojewódzką Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną w Białymstoku.